Poradnia profilaktyczno-konsultacyjna Monaru w Wałbrzychu organizuje warsztaty teatralne dla młodzieży. Mają one zachęcić młodzież do kreatywności i pokazać, że można spędzać czas wolny w sposób niekonwencjonalny. Warsztaty poprowadzi reżyser i psycholog, który zadba o rozwój osobisty młodzieży i będzie uczył radzenia sobie z sytuacjami konfliktowymi. Program nosi nazwę Zagłębie Twórczości, jest skierowany do młodzieży z Wałbrzycha i okolic. Udział w warsztatach jest bezpłatny. Początkowo spotkania grupy odbywać się będą raz w tygodniu przez dwie godziny, a w czasie wakacji zorganizowane zostaną dziesięciodniowe otwarte warsztaty teatralne. Efektem pracy ma być spektakl, który zostanie zaprezentowany w gimnazjach wałbrzyskich podczas otwartego pokazu dla Wałbrzyszan.
Program Zagłębie Twórczości jest programem takiej profilaktyki selektywnej wśród dzieci i młodzieży, który jest skierowany dla w zasadzie już młodzieży trzynaście osiemnaście lat. I polega to mniej więcej na tym, że chcielibyśmy zaproponować różne formy aktywności takiej twórczej dla dzieciaków, żeby, po to, żeby stworzyć jakąś alternatywę dla tych wszystkich spraw, które w tej chwili, w które młodzież ucieka, czyli komputer, internet, gry komputerowe. To jest dosyć duży problem w tej chwili.
Do poradni zgłasza się bardzo wielu rodziców, którzy widzą u swoich podopiecznych pierwsze oznaki uzależnienia od internetu, gier komputerowych czy telefonów komórkowych. Warsztaty, które będą realizowane w poradni, mają pokazać młodym ludziom alternatywne sposoby spędzania wolnego czasu, a przy okazji obudzić w nich pierwiastek twórczy. Być może większość z nich wcześniej nie przypuszczała, że ma w sobie artystyczne predyspozycje.
Ten program pozwoli na rozwój taki troszeczkę artystyczny. Chcielibyśmy im zaproponować takie formy artystyczne, które pozwolą im troszeczkę inaczej spędzać czas wolny. Udział w warsztatach jest bezpłatny, nie trzeba nic płacić, wystarczy po prostu przyjść, przyjść, mieć ochotę na to, żeby, żeby się realizować w taki sposób. A jeżeli ktoś ma nawet jakieś wątpliwości, to po prostu można przyjść i zobaczyć. Zobaczyć, w jaki sposób to się dzieje. Warsztaty będą prowadzone przez dwie osoby. W sumie będzie to osoba, która no jest specjalistą w dziedzinie teatru, jest reżyserem teatralnym. I będzie też druga osoba, która będzie czuwała nad, taką, nad takim rozwojem osobistym tej młodzieży, to znaczy, żeby to nie był tylko i wyłącznie teatr, ale jeszcze żeby młodzież mogła troszeczkę nauczyć się radzenia sobie w sytuacjach trudnych, na przykład w kontaktach interpersonalnych, w nawiązywaniu kontaktów z rówieśnikami, w radzeniu sobie właśnie w jakichś tam sytuacjach konfliktowych.
Poradnia działa przy ulicy Matejki cztery w budynku Wyższej Szkoły Pedagogicznej i została otwarta czternastego kwietnia. Warsztaty teatralne zostały sfinansowane z dotacji Urzędu Miejskiego w Wałbrzychu na realizowanie zadań dotyczących profilaktyki uzależnień.